Cześć! Cześć w niedzielę, słuchajcie. Dzisiaj znowu robię placki <laughs> ziemniaczane, bo powiem Wam, że tak nam posmakowały. Wczoraj z nowego przepisu robiliśmy, bo już wcześniej robiłam placki ziemniaczane i były spoko, nie? Fajne. Ale to, co wczoraj robiliśmy, właśnie z innego przepisu, się okazało, że w ogóle rewelacja są. Są tak pyszne, że dzisiaj i dzieciaki, i Maciek, wszyscy placki chcą, no nie? Z powrotem. A dobrze, bo zostało nam trochę tego gulaszu z wczoraj, wołowego, właśnie tego jakby do placków, więc dzieciaki sobie zjedzą tak po prostu, a ja chętnie zjem z gulaszem. No, więc znowu robię znowu. I słuchajcie, jak dobrze, że to jest chwila roboty, wiecie, bo ja kojarzę placki, nigdy nie robiłam bez Thermomixa. Więc kojarzę tylko, wiecie, z taką robotą ciężką, gdzie to trzeba utrzeć na tej tarce. Jeszcze później to się pojawiły takie maszyny. Moja siostra to chyba miała taką maszynę do tarcia ziemniaków. To ona sobie na tej maszynie radziła. Niemniej jednak to było zawsze wyzwanie. A teraz, słuchajcie, to jest, ziemniaki wystarczy obrać. Przekrajam je na pół, wrzucam je o w takim kawałku. Po prostu ziemniak na pół przekrajam. Do tego tutaj daję sobie cebulę. To już ziemniaki mam. Daję cebulę. Też ją przekroję sobie na pół. Tu mamy 60, to damy gdzieś tak ze 120. A już mnie w oczy szczypie. To chyba 150 damy wyszło. Dobra. 1, 2 ząbki czosnku. Dajemy. Dzisiaj jest tak piękna pogoda, słuchajcie. Byłam dzisiaj... Ojej, już mi szczypią oczy. Byłam dzisiaj rano już na przebieżce, na spacerku i szukałam takiego właśnie natchnienia na dzisiaj. Jakiegoś dobrego tematu do poruszenia. No i tak sobie myślę, że znalazłam. Jeśli uda mi się później usiąść w spokoju, że mi nie będzie nikt przeszkadzał, to postaram się coś tam napisać z takich tych moich tematów, wiecie, większych, głębszych, boskich bardziej. I słuchajcie, to jest ciekawe, że płatki owsiane są w tym przepisie, wiecie? Nie spotkałam się z tym nigdy wcześniej. Dobra. Dobra, płatki, jajka. I tu Wam pokażę coś, czego dobrze jest nie robić, jeśli macie Thermomix. Nie rozbijamy jajek robiąc łup. Wiecie? Bo ta waga, która jest jakby w urządzeniu, ona jest bardzo wrażliwa. I po prostu szkoda sobie zepsuć sprzęt, w sensie jakoś tam ją rozregulować, no nie? Bo od takiego uderzania, może od jednokrotnego nie, ale jak używamy 5 lat, i ciągle rozbijamy coś, tłuczemy albo łyżkę na przykład strząchamy sobie i wiecie, robimy łup, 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 no to myślę, że może już być kłopot. Dobra, daliśmy sobie 3 jajka i jest łyżeczka majeranku. Kurza to moja kuchenka. Majeranku. Pieprz teraz dajemy. Jak tam Wam się podoba ten TM7? Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Już w kwietniu do mnie przyjedzie i jestem bardzo ciekawa gotowania w tym nowym sprzęcie. Wydaje mi się, że jest taki zgrabniejszy i tak uważam, że Thermomix jest najzgrabniejszy z tych wszystkich sprzętów, takich robotów kuchennych. A ten, który będzie jeszcze zgrabniejszy. Więc będzie do niego taka torba fajna, gdzie będzie można go ładnie zapakować. I będzie sobie można go ładnie zapakować i będzie fajnie to wyglądało po prostu. I wydaje się, że będzie tak właśnie fajnie, zgrabnie wyglądał na tym blacie. Bardzo jestem ciekawa i czekam już bardzo do kwietnia. Niemniej jednak, no, tak jak już Wam wspominałam, będzie musiał się naprawdę postarać, żeby przekonać mnie, że jest lepszy. Jest na pewno też inny, jest ciekawy, wyglądem też ciekawi mnie. Ale no, TM7 to jest dla mnie hit. No jest po prostu super, nie? Nie ma jakby co mu zarzucić. O, tego jestem bardzo ciekawa, słuchajcie. Głośności. Jestem mega ciekawa głośności, szczególnie jeśli chodzi o takie robienie, wiecie, głośnych rzeczy. Mielenie ziarna, lodu, takie, wiecie, no takie które dla mnie, dla mojej wrażliwości dźwiękowej, słuchowej są mega głośne. No bo tak jak on sobie pracuje, to nie jest jakieś przeszkadzające, nie? Jakieś głośne, ale jak robi takie, wiecie, rzeczy na 10 obrotów, na maksa, to już dla mnie to są głośno bardzo, dla mnie to jest. Więc tutaj niby jest, że on ma, ten siódemka ma obudowę czarną, w której jest ta metalowa misa i niby ma to tłumić ten dźwięk głośny. Na to czekam, jestem bardzo w ogóle tego ciekawa, jak to będzie.
No dobra, ja już mogę sobie smażyć placki, więc kończę to gadanko.
Teraz twoja.
I tak, no i zostawiam Was dzisiaj w
Jak chcesz.
dobrą pogodę, fajny dzień, jest niedziela, jest super, zróbcie coś dobrego dla siebie, spędźcie czas razem z rodziną, bo to jest ważne, ważne, ważne po prostu, no.
Nie sobie dam.
No i pamiętajcie o super ofercie lutowej i zresztą marcowej też, już taka oferta zostanie do końca, do kwietnia.
Ale to jest najmniejsze.
Ta oferta, która teraz jest, zostanie już do kwietnia, w sensie do końca marca będzie można z niej skorzystać, do wyczerpania zapasów po prostu na TM6.
Dinozaur, ankylozaur,
A później już od kwietnia wchodzi TM7 i to będzie tak automatycznie jakby zastąpione, wygaszane. Więc jeśli chcecie mieć świetny sprzęt w naprawdę super cenie i ekstra dodatki do tego, to teraz i luty i marzec to są ostatnie szanse na to, żeby się w to wyposażyć.
Velociraptor, Spinozaur, Triceratops, Brachiozaur, Stegozaur.
Później już tej szansy nie będzie. Więc życzę Wam wszystkim dobrych decyzji, dobrego dnia i trzymajcie się cieplutko.
Ten na czerwonym polu. Nie zobacz.